Witam w drugim odcinku szybkiego autotestu. Tym razem mam przyjemność Wam zaprezentować kolejny model Audi i również Sportback, ale trochę wyższej klasy, czyli Audi A siedem. Audi zdecydowało się na ten model pewnie z tego względu, że konkurencja już takimi dysponowała. Na przykład Mercedes, który był prekursorem w tego typu samochodach i swoim C L S-em również przyniósł na rynek coś nowego, coś nowego i coś pięknego. Audi A siedem to samochód, który ma łączyć luksus ze sportem. Podobnie jak w przypadku Audi A pięć, piękna linia opadającego dachu. Auto jest bardzo długie, ma blisko pięć metrów długości. Mimo to prowadzi się bardzo dobrze, świetnie trzyma się drogi, a jego masa nie przekracza dwóch ton. Czy Audi A siedem to samochód dla podrywacza? Oczywiście, że tak. Chcesz poderwać na niego dziewczynę? Proszę bardzo, siadaj, jedź na miasto. Zobaczysz, jakie zainteresowanie budzi ten samochód wśród przechodniów i wśród ludzi. Oczywiście jakbyś pojechał nim na dyskotekę, to podejrzewam, że sam byś nie wrócił. Ale jest jeden szczegół. Jeżeli zabierzesz dziewczynę do tego samochodu, to nie wywoź jej, tak jak ja wywiozłem ten model Audi do pięknego lasu, bo tylna kanapa i opadający dach to nie jest dobry pomysł na spędzenie nocy. Dlatego zabierz ją lepiej do hotelu. Ale bądźmy uczciwi. Audi A siedem jest naprawdę wygodnym samochodem. Z tyłu, mimo wzrostu, siądę i mogę wygodnie podróżować, jednak opadająca linia dachu powoduje, że już moje włosy mogą w niektórych sytuacjach ocierać o podsufitkę i na pewno nie jest ta jazda z tyłu tak komfortowa, jak chociażby we flagowym modelu A osiem. Ale te samochody to zupełnie dwa inne światy. Audi A siedem ma być również samochodem sportowym i ten sport okazuje nie dość, że w wyglądzie, to również w prowadzeniu. Czy Audi A siedem może być samochodem rodzinnym? Oczywiście, że tak. Spójrzcie na potężny bagażnik, do którego możecie załadować wózek, wanienkę i cokolwiek jeszcze potrzebuje wasz ukochany bąbelek, czy nawet więcej waszych ukochanych. Jak już zapakujecie bagażnik, to oczywiście na tylnej kanapie możecie sobie spokojnie zamontować foteliki dziecięce, a w przypadku starszych dzieci wygodnie usadzić je na tylnej kanapie. Dlatego śmiało można powiedzieć, że ten model Audi to samochód wszechstronny. Jest bezpieczny, duży, rodzinny, sportowy. Możemy nim przewieźć rodzinę, możecie nim poderwać dziewczynę, możecie nim naprawdę dużo zrobić. W przypadku tego auta, gdzie mamy jeszcze pneumatyczne zawieszenie, możemy sobie go troszeczkę unieść i na przykład wjechać w tamtą drogę, która prowadzi gdzieś tam w głąb lasu.
Przecież to jest samochód sportowy. Czy on służy do jazdy po lesie? Nie, ale w przypadku warunków niekomfortowych, na przykład w zimie, spokojnie możemy sobie ustawić zawieszenie w tryb komfort i pojechać trochę wyższym samochodem. Kiedy natomiast jedziemy po drodze równej lub chcemy pojechać szybciej, gdzieś tam korzystając ze sportowego charakteru tego samochodu, albo po prostu podkreślić jego sportową linię, wtedy możemy sobie samochód opuścić nieco niżej i cieszyć się przyjemnością z jazdy w zakręcie. Ten model Audi, który mam Wam przyjemność prezentować, jest naprawdę bardzo bogato wyposażony. Zaczynając od lamp, które są w pełnej technologii LEDowej z automatycznymi światłami mijania, które mają możliwość regulowania, odpowiednio dopasowania stróżki światła, tak żeby kierowca czuł się komfortowo i widział jak najlepiej. Do tego mamy tutaj kamerę noktowizyjną, która nam wspomaga jazdę w nocy i ostrzega nas na wyświetlaczu między zegarami o czyhającym na nas niebezpieczeństwie, kiedy jedziemy na przykład przez taki las. Dodatkowo samochód posiada coś, co jest świetnym bajerem, a są to dociągane automatycznie drzwi. Tutaj odnajdzie się każdy, kto lubi komfort, tutaj odnajdzie się każdy, kto lubi styl, tutaj odnajdzie się każdy, kto ceni sobie piękno samochodu, klasę i linię pojazdu. Tutaj się odnajdzie ten, kto ceni sobie sportowy charakter prowadzenia i naprawdę chce korzystać ze sportowych walorów samochodu. Ten samochód jest naprawdę bardzo korzystnym połączeniem tego, co w motoryzacji najlepsze. A najlepsze w motoryzacji jest to, że są samochody, które możemy pokochać, a kiedy siadamy za ich kierownicą, one tę miłość potrafią nam odwzajemnić. I Audi A siedem jest właśnie tego przykładem, dlatego nadszedł czas, żeby tym samochodem się w końcu przejechać. Ale zaraz. O, o. A co to ma być? Widzieliście coś? Ktoś coś zamienił? No też fajna. O, trochę ma inną lampę. O, tu nie ma LEDa, tu jakiś ksenon, biksenon w zasadzie. Hmm, no ciekawe. Fajno, tylko felgę ma mniejszą trochę. A, i na zwykłej sprężynie, nie ma pneumata. No nic, no. Szkoda trochę, że nie tamtą. A co to, czy to kameleon jakiś? Przecież ona jest taka sama. No ładna, fajna. Ciekawe, czy ma domykanie drzwi. Szkoda, no. I fotele standardowe. No cóż, ale luksus jest niesamowity w środku. To jest jednak Audi A siedem, nawet w standardzie robi wrażenie. No cóż, auto nam się zmieniło, ale sprawdźmy, jak się jeździ tym.
Oczywiście drugim A siedem również udało nam się przejechać, a efekty tej jazdy możecie zobaczyć za chwilę. Prowadzenie Audi A siedem to naprawdę czysta przyjemność. Samochód jest bardzo komfortowy, wygodny, bardzo dobrze się prowadzi, świetnie trzyma się drogi i niesamowicie dobrze wybiera dziury, szczególnie z pneumatycznym układem zawieszenia. Sylwetka takiego Audi A siedem na tyle przyciąga wzrok, że tak naprawdę samochody nowsze i świeższe nie powodują takiego zainteresowania na ulicy jak ten samochód. Dzięki temu, że mamy zawieszenie pneumatyczne, również możemy sobie ustawić tryb komfort i przechodzić przez miejskie nierówności jak praktycznie statek po wodzie, nie czując najmniejszego uderzenia. Samochód automatycznie powyżej prędkości stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę przechodzi w najbardziej agresywne, czyli to najniższe ustawienie zawieszenia, co powoduje, że jego środek ciężkości jednak o te kilka centymetrów jest obniżony i naprawdę ma to ogromny wpływ, jeżeli chodzi o jazdę w zakręcie z dość dużą prędkością. Ten kawałek drogi również pokonywałem, kiedy testowałem dla Was Audi A pięć i również mówiłem, że Audi A pięć bardzo dobrze wybiera dziury. W tej sytuacji nie mogę porównać, bo jest to niebo a ziemia między jazdą tym samochodem po tych samych dziurach, a jazdą wtedy A pięć. No ale cóż, za Audi A siedem, takie jak to, jak było nowe, musieliśmy zapłacić ponad pół miliona złotych brutto. Przejazd po bardzo nierównej drodze również tym samochodem przebiega bardzo komfortowo, ale jednak muszę przyznać, że jadąc z tamtym modelem, który miał zawieszenie pneumatyczne, ten komfort był wyczuwalnie na wyższym poziomie. Dziur praktycznie zupełnie nie było czuć na, na swoim ciele. Jednak przewaga zawieszenia pneumatycznego zarówno dodaje nam komfortu, jak i powoduje, że auto jest jeszcze bardziej usportowione i jeszcze lepiej prowadzi się w zakręcie. Przy dość sportowej jeździe te odchyłki na zawieszeniu standardowym można zaobserwować, ale uważam, że przeciętny kierowca, który nie będzie wykorzystywał wszystkich walorów tego samochodu, praktycznie tego nie zauważy. Natomiast komfort, który oferuje zawieszenie pneumatyczne, odczuje każdy z nas. Zawieszenie pneumatyczne jest ogromną zaletą w tym samochodzie. Ktoś może powiedzieć, że w przypadku aut używanych jest pewna obawa przed jakąś awaryjnością tego układu. Wszystko zależy od tego, jak samochód był eksploatowany, jak był serwisowany oraz w jakich warunkach był ym, przechowywany. Czy też był użytkowany w niekorzystnych warunkach, ale myślę, że kto kupując Audi A siedem użytkuje ten samochód w jakichś błotach, bagnach czy szutrach, to nie jest to auto. To auto służy do szybkiej, komfortowej i przyjemnej jazdy.
Podsumowując zawieszenie, możemy powiedzieć, że takim A siedem ze standardowym zawieszeniem jeździ się bardzo przyjemnie i prowadzi się ten samochód naprawdę świetnie, ale jeżeli przejedziemy się autem, które ma pneumatyczne zawieszenie, tym modelem Audi z pneumatycznym zawieszeniem, to jednak musimy przyznać, że to zawieszenie robi tam robotę. Na ogromną uwagę w tym modelu Audi zasługują fotele i to nie tylko dlatego, że mają wentylację, że mają masaże, ale chodzi o ilość płaszczyzn, wobec których możemy ustawiać te fotele. Fotel można dopasować jak szyty na miarę. Nie mogę powiedzieć, że fotele standardowe w Audi A siedem są jakieś niewygodne czy jakieś nie do końca dopasowane do użytkownika, ale muszę przyznać, że te konkretne fotele, za które dopłata była osiemnaście tysięcy złotych, były warte tej dopłaty. W tej srebrnej A siedem fotel nie ma ani masaży, ani wentylacji, ma podgrzewanie. Jest oczywiście bardzo wygodny, ergonomiczny i można odbyć naprawdę bardzo długą podróż w tym fotelu, nie męcząc się i nie męcząc pleców ani swojego kręgosłupa, ale biorąc pod uwagę komfort, który zapewniał nam tamten fotel i dodatkowo biorąc pod uwagę to, że jak nam się już trochę znudziła jazda albo minimalnie odczuwamy jakieś zastygnięcie mięśni, możemy wtedy włączyć masaże, co spowoduje, że nasze plecy znów poczują się jak nowonarodzone i znowu poczujemy komfort i luksus, który da nam ten samochód, ale również w naszą jazdę wprowadzi pewnego rodzaju taką świeżość. Te masaże naprawdę fajnie działają i fajnie relaksują. Tutaj niestety ich nie ma i również nie wiemy, co tracimy. Co jeszcze w tym samochodzie jest ciekawe, system noktowizyjny, który wspomaga kierowcę w nocy. Są to tak jakby drugie oczy kierowcy, które mają za zadanie wspomóc i w trudnej sytuacji, na przykład jadąc taką drogą leśną, gdybyśmy mieli noc i w którymś miejscu pojawiłaby mi się jakaś istota żywa, to zobaczę to na ekranie jako ostrzeżenie już dużo wcześniej, niż będą w stanie zobaczyć to moje oczy. Kilka słów na temat skrzyni biegów, która była montowana w modelu A siedem. Oczywiście nie spotkamy tutaj skrzyni manualnej, chyba że na jakieś indywidualne, super indywidualne zamówienie, ale w standardzie montowane były trzy rodzaje skrzyń automatycznych. Dwusprzęgłowy S-Tronic, taki jak ten, który mam okazję Wam prezentować. Jest to skrzynia siedmiobiegowa, dwusprzęgłowa, bardzo szybka. Drugi rodzaj automatycznej skrzyni to klasyczny hydrauliczny automat typu Tiptronic, ośmiobiegowy, stosowany w najmocniejszych wersjach silnikowych. Jeżeli chodzi o trzeci rodzaj automatycznej skrzyni, to może tu niektórzy się zdziwią, ale jest to Multitronic, który był stosowany w Audi A siedem z napędem na przód. Tak, były Audi A siedem z napędem na przód w Multitroniku. Zużycie paliwa mam na poziomie ośmiu i czterech dziesiątych litra na sto kilometrów. Trzylitrowy diesel z jedną turbiną w Audi A siedem jest naprawdę bardzo dynamiczny, dwieście czterdzieści pięć koni i pięćset dwadzieścia niutonometrów momentu. Przy tej masie pojazdu daje bardzo satysfakcjonujące wrażenia z jazdy. Samochód przyspiesza w całym zakresie prędkości obrotowej i ma chęć jechać praktycznie do dwustu pięćdziesięciu, czyli do swojego elektronicznego ograniczenia, które oczywiście można zdjąć. W kwestii samej jazdy te samochody są bardzo zbliżone. Te same silniki, te same skrzynie biegów, taki sam układ kierowniczy, nawet taka sama kierownica. Jeżeli chodzi o przyspieszenie, jeżeli chodzi o hamowanie, tutaj nie ma różnicy. Masa tamtego pojazdu jest nieco wyższa z tego względu, że właśnie ma on tak dużo różnych dodatków, które powodują niestety, że samochód zaczyna więcej ważyć. Audi A siedem ma bardzo dużo elementów z metali lekkich, co powoduje, że ten samochód nie jest ociążały i mimo swojej wielkości, swojego gabarytu prowadzi się bardzo dobrze. Ten samochód łączy komfort i sport w jednym. Czy Audi A siedem to samochód, w którym się tylko zauroczymy, czy jednak je pokochamy? Myślę, że zdecydowanie to drugie. Porównując te dwa modele Audi, takie same, ale jakże różne, możemy stwierdzić, że od tego samochodu bije luksusem. Czy bliżej mu do wersji standardowego wyposażenia, czy też jest bardziej doposażony. Co wyróżnia jeszcze Audi A siedem spośród wielu modeli Audi? Tylny spoiler, automatyczny tylny spoiler, który otwiera nam się przy prędkości stu czterdziestu kilometrów na godzinę i jest tą wisienką na torcie, która podkreśla, że to naprawdę sportowy samochód. Widok spoilera w tylnym lusterku jest dość przyjemnym zjawiskiem. Na końcu materiału w krótkim ofie podam informacje typowo techniczne, czyli powiem, jakie były montowane silniki w tym samochodzie, jakie mają osiągi, jakie prędkości maksymalne i tak dalej i tym podobne. Dlatego oglądajcie do końca. Po raz pierwszy Audi A siedem Sportback został zaprezentowany dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące dziesiątego roku i chwilę później wszedł do sprzedaży. W standardzie Audi A siedem oferowało bardzo dużo. Audi A siedem otrzymało bardzo nowoczesne nadwozie, które w dużym stopniu zostało wykonane z aluminium i nowoczesnej stali. W dwa tysiące trzynastym roku zaprezentowano model R S siedem, który z Audi A siedem robił stricte sportowy samochód, rozpędzał się do setki w trzy i dziewięć dziesiątych sekundy, a prędkość maksymalna wynosiła nawet trzysta pięć kilometrów na godzinę. W roku dwa tysiące czternastym samochód został poddany liftingowi. Zmodyfikowano również ofertę jednostek napędowych. Silniki benzynowe dwa osiem F S I wolnossące z doładowaniem od dwa zero do cztery zero. Moc, jaką generowały silniki benzynowe, sięgała od dwustu czterech koni mechanicznych dla wolnossącego dwa osiem F S I do trzystu trzydziestu trzech koni dla trzy zero T F S I oraz cztery zero T F S I czterysta dwadzieścia lub czterysta pięćdziesiąt koni w S siedem i pięćset sześćdziesiąt koni w R S siedem. Natomiast silniki wysokoprężne To jedynie trzylitrowe jednostki o różnych konfiguracjach mocy i momentu obrotowego. Najsłabszy miał dwieście cztery konie mechaniczne i współpracował z napędem na przednią oś i skrzynią typu Multitronic. Najmocniejszy generował trzysta dwadzieścia sześć koni mechanicznych i miał dwie turbosprężarki. Moment obrotowy w silnikach wysokoprężnych sięgał od czterystu do sześciuset pięćdziesięciu niutonometrów. Dla silników o zapłonie iskrowym od dwustu osiemdziesięciu do czterystu czterdziestu niutonometrów, natomiast dla S siedem pięćset pięćdziesiąt niutonometrów, a dla R S siedem siedemset niutonometrów momentu obrotowego. Oba modele Audi, jeżeli chodzi o walory jezdne, wyglądają podobnie. Jeżeli chodzi natomiast o komfort, to przewagę ma ten bardziej doposażony. Jeżeli obejrzałeś materiał do końca, zasubskrybuj kanał Dizlomania i bądź na bieżąco z nowymi materiałami. Pozdrawiam, do zobaczenia.